Polacy od wieków słyną ze swych wyśmienitych palcówek, którymi zawstydzają nie tylko Francuzów. Mówię tutaj o długo dojrzewającej, surowej kiełbasie, której ta rubaszna nazwa wzięła się od sposobu, w jakim napełnia się jelita farszem. Witajcie w kuchni Kwasiora, chodźcie, pokażę Wam, jak przyrządzić tego praprzodka wszystkich kiełbas. W przypadku palcówki klasyfikacja mięsa jest bardzo prosta. Na 5 kg łopatki lub szynki wieprzowej, pół kilograma słoniny, pachwiny lub podgardla, 120 g połączenia soli z peklosolą pół na pół, 10 g cukru. To bardzo ważne, ponieważ dzięki niemu w kiełbasie rozpocznie się proces fermentacji. Kroimy łopatkę w kostkę wielkości orzecha laskowego, a słoninkę dwa razy drobniej. Ach, jak wspaniale się kroi mięso w popołudniowym zachodzącym słońcu. W oddali kukają kukułki, a słońce chyli się ku zachodowi. Moje mięso jest już posiekane. Czas teraz wymieszać je z solą i cukrem. Mięso mam już doskonale wymieszane, siekałem je ręcznie. To ważne, ponieważ tak właśnie robiono przed wiekami, nie znając jeszcze maszynek do mielenia. Odstawiam je teraz na 24 godziny w ciemne, chłodne miejsce, aby się zapeklowało. Także do zobaczenia do jutra. Witajcie kolejnego dnia. Mięso fantastycznie zapeklowało się, a dookoła hula wiosenny wiatr. Czas teraz doprawić je wedle starej receptury, jeno pieprzem i czosnkiem. Także 15 gram pieprzu do moździerza. Oraz czosnek na te proporcje mięsa. Myślę, że 3 główki czosnku w zupełności wystarczy. Czosnek mam już obrany, odcinam teraz dupki i ucieram go, tak jak robiono to dawniej, w moździerzu razem z pieprzem na aromatyczną pastę. Podczas ucierania do moździerza warto jest dodać odrobinę soli, dzięki temu z czosnku łatwiej uzyskacie pastę. Jeśli nie macie moździerza, spokojnie użyjcie po prostu praski do czosnku. Moja pasta jest gotowa, fenomenalnie pachnie, a jak wygląda, spójrzcie tylko. Czas teraz zakasać rękawy. Woda. Na te proporcje 200 ml to bardzo ważny składnik, ponieważ pomoże ona rozpocząć fermentację w kiełbasie. Oraz ta fenomenalna pasta.
I mieszam całość. Farsz mam już doskonale wymieszany, zajęło mi to około pół godziny, tak więc po co chodzić na siłownię, jak można sobie zrobić kiełbasę. Czas teraz nadziać to całe dobro we flaki, zgodnie ze starą, tradycyjną metodą. Ja użyję do tego celu lejka. Dawniej posługiwano się wydrążonymi rogami. Zrobię to także przy pomocy palców, jak sama nazwa tej kiełbasy wskazuje. Skąpany słońcem skończyłem swoją pracę. Spójrzcie, jak kiełbasy ślicznie wyglądają. Powiązałem je w takie pęta, jak to oryginalnie dawniej robiono, a dzięki temu, że napychałem to palcami, kiełbasa przyjęła taki nieregularny kształt. Teraz muszę odwiesić ją na 2 doby w ciepłe, nienasłonecznione miejsce, aby w tych flaczkach rozpoczął się proces fermentacji. Także widzimy się za 2 doby. 2 doby dojrzewania za mną. Spójrzcie, jak palcówka wyśmienicie wygląda już teraz. Zostawiam ją na 2 tygodnie w ciemne, chłodne i przewiewne miejsce, aby dojrzewała ona pomalutku, niespiesznie, uzyskując ten charakterystyczny i niesamowity aromat. Minęły 2 tygodnie, a ja nie zamierzam dłużej już czekać. Sprawdźmy, jak suszy się kiełbasa. Cóż za wspaniały zapach. O to chodziło. W tych cieniutkich plasterkach zawarte jest całe bogactwo aromatu. Aromatu czosnku, aromatu czarnego pieprzu oraz tego fantastycznie dojrzałego mięsa. Także zachęcam Was, róbcie sobie palcówkę, ponieważ nie potrzeba do tego żadnego specjalnego sprzętu czy wędzarni, a przechowywać ją można dosyć długo w ciemnym i chłodnym miejscu i stanowi ona wyśmienity dodatek pod gorzałkę czy jako przekąska. Pozdrawiam. Trzymajcie się.